Witam Was ponownie. Jesteśmy w ShishaHouse. Ciąg dalszy naszych rozmów o shiszach, o życiu.
Tak.
Dobrze, zacznijmy od tego, co palimy.
A więc palimy e, Abira Premium o smaku cappuccino e, z najnowszej dostawy, już z nową akcyzką. E, jest troszeczkę droższy od, od e, Abira, jak to bywało drzewiej. Teraz e, mamy w detalu je po dziewiętnaście złotych.
Mhm. Na szczęście nadal robione ręcznie.
Tak jest.
Nie będziemy Wam pokazać cięcia, bo kto palił albo kto widział filmiki moje o Abirze, no, coś tu nie narozrabiał, no to wie, że cięcie jest doskonałe. Co możemy powiedzieć o zapachu? Zapach jest troszkę mocniejszy niż klasyczne cappuccino, jakie było dostępne w stajni Abira. Wyraźniejszy, ale naturalny. Tutaj nie ma zero, zero chemii tak naprawdę.
Tak, tak.
To jest klasa sama w sobie.
Ja myślę, że na Cocobriku, jakbyśmy palili na Cocobriku, bo teraz palimy na Golden Riverach, to będzie smakowało jeszcze lepiej, prawda?
Dokładnie, bo jednak to wpływa. Zobaczmy w takim razie, jakie są chmurki.
Dobra.
Jak widzicie, chmury całkiem spoko.
No.
Jak na samorozpalające się węgle. Mm, smak. No.
Ale wiesz, ci powiem, to podobno chodzi taka opinia o tym smaku Abira, że, że, że nie jest zbyt dobry, że nie jest tak dobry jak tamto cappuccino. Wiele osób podobno, szczególnie na forach e, shishowych, e, daje niezbyt pozytywne recenzje temu smakowi.
No i ja jako, jako że paliłem pierwszy, pierwszy raz, moje w ogóle pierwszy tytoń jaki kupiłem, to był Abir Cappucino. E, powiem Wam, że dla mnie jest różnica. Jest troszkę bardziej czuć kawę, mniej to cappuccinowe. Ja bym to powiedział, że to bardziej jest jak latte zrobione, coś takiego.
Tak. Mhm, zdecydowanie tak.
No ale no, smak nadal czuć tą kawę, jest całkiem przyjemny, miły posmak w ustach. A jest to tytoń słodkawy, ale nie słodki.
No zdecydowanie. Pali się całkiem przyjemnie, chociaż powiem, że e, bardzo mnie ciekawi, jakby zamiast wody e, wlać mleko.
Na przykład właśnie ubiegłeś mój tutaj plan niecny, gdyż mam właśnie w zanadrzu filmik, gdzie palę na mleku, dokładnie.
Mhm, jakby to było. Na mleku, tak?
Była, był lód.
No to, to zdradź może jakie są efekty. Jest o wiele fajniej?
Yy, powiem Wam, że jest taki yy, słodszy, słodszy.
Słodszy.
Mleko wpływa, ta laktoza jest i też jest taki mm, gładszy smak.
Mhm.
Nawet bardzo mocne takie smaki jak e, anyż z Soexa, który się pojawi w przyszłym tygodniu na Oj, na, na, na recenzjach. Fajnie taki troszkę złagodniał. Jest to ciekawe. Fajne jest to, co zostaje po tym mleku. Widać wtedy, ile, <clears throat> ile daje nam woda. To mleko już nie jest mleczne, tylko jest takie, nie wiem, jakby zostawić je na Śląsku na, na, na dwie godziny. Po prostu efekt piorunujący. Widać wtedy, to jest dobre dla palaczy, jak palą papierosy, żeby pokazać, co to jest fajka wodna i dlaczego jest lepsza.
Tak.
No dobrze, no to mówię, polecam wam z czystym sumieniem. Nie jest to to samo, co było, ale jest też dobre. Faktem wartym za-, zauważenia jest to, że jest na lepszym tytoniu robiony.
No właśnie ostatnio roz, rozmawiałem na ten temat z osobą, e, która się, że tak powiem, specjalizuje w Abirach i, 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 i e, przy, przy, przyznam szczerze, że z, była bardzo, bardzo chwalona nowy tytoń, prawda, na, na którym e, ten Abir jest produkowany, ta, ta seria premium.
Mm.
No sprawdzimy jeszcze inne smaki, myślę, docelowo, prawda? Jak się to sprawdza, szczególnie w pomarańczy, bo pomarańcza Abira jest chyba naj, najlepszym tytoniem z, z, z tej stajni, wiesz.
Dokładnie. E, no tutaj, tutaj bym po-, polemizował, znaczy nie mogę polemizować na pewno z pomarańczy, bo jej jeszcze nie paliłem, ale wiem, że dla mnie mój ideał, jeżeli chodzi o, e, tytoń Abira, to jest cytryna do tej pory, mimo wszystko.
Mm, no to spróbujesz w przyszłym tygodniu pomarańczy, to, to zrobisz test.
<clears throat> Dokładnie. E, tak, i będzie porównanie, zestawienie, już będzie można powiedzieć prawie wszystko o tej stajni. Jeszcze trzy smaki zostały, które niedługo też pewnie się pojawią. No dobrze, jesteśmy <clears throat> z powrotem u Ciebie, to porozmawiajmy, e, co ciekawego możemy znaleźć poza, e, tytoniem i fajkami u Ciebie.
Znaczy na pewno jakieś fajki niestandardowe, tak? Osta- znaczy ostatnie.
Mhm.
To coś, co pojawiło się parę miesięcy temu w Polsce. Jest to e, shisha przenośna e, produkcji o dziwo japońskiej. Nie, nie jest to żadna chińszczyzna, tylko produkcja japońska. No i powiem szczerze, że e, jak na tego typu e, produkcję jestem z niej bardzo zadowolony. E, jest zrobiona porządnie, jest bardzo szczelna, e, wszystkie części są wręcz idealnie do, dopasowane.
Metro, no, japońska robota, wiadomo.
No japońska robota. Znaczy na, na minus tej fajce, kiedy się rzuca przy bliższym spojrzeniu, jest e, cybuch.
Mm, mały cybuch, co naj-, mm, tak maks pół, pół godziny palenia podejrzewam.
No jest mały. Tak mi się wydaje, że, że raczej nie, nie więcej.
No ale też jest i plus.
E,
Plus jest taki, że można po prostu tą fajkę sobie wziąć na ramię i pójść sobie na spacer na przykład do lasu, tudzież do parku, tylko niestety w naszym kraju jeszcze coś takiego to jest sensacja i...
tak, tak. Znaczy ja zastanawiam, ja zastanawiam się, czy na przykład się nie idąc taką fajką do, do lasu nie otrzyma się od razu mandatu, prawda? No, no ale to to... <laughs>
Znaczy, no, nie, nie mówimy teraz, kiedy jest stan suszy, tylko powiedzmy, kiedy można, albo tudzież na przykład na spacer nad, nad wodę, czy po prostu pochodzić sobie można.
Tak, tak, tak. Mhm. No,
Myślę, że też się nadaje do samochodu.
e, no z pewnością. Co, co więcej, ma to taką dość fajną osłonkę zrobioną z porządnego kawałka metalu, który z- zabezpiecza, prawda?
Całość wygląda jak w sumie Manierka po złożeniu.
No, jak, jak właśnie jak manierka. Fajny jest jeszcze skórzany pasek dołączany do tego. Nie jest to, to żaden bubel, tylko pra, prawdziwa skórka.
Mhm. Wzmacniany taśmą taką jakby parcianą.
No, tak to wygląda, prawda?
Mhm. Pozwól. No tak, to jest mocne, widać skóra.
Mhm.
Tutaj taśma taka jakby parciana, to wszystko fajnie wygląda.
Mhm. Obłożone skórką.
Yy, ciekawa.
Ciekawa rzecz.
Myślę, że nasze społeczeństwo dojrzeje do czegoś takiego.
Znaczy z czasem z pewnością. Co, co jest też warte zauważenia, że początkowo cena tej fajki była sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
W tej chwili ta cena tej fajki już spada. Widzę, że można ją dostać za około sto siedemdziesiąt złotych, więc, że tak powiem, fajnie, fajnie.
O, to, to jest fajna sprawa. Myślę, że to jest dobra alternatywa do samochodu. Przede wszystkim. Ja bym to ta, tak widział.
Znaczy ja, ja bym się bał w samochodzie palić, <laughs> powiem szczerze, szczególnie Abira, nie no, ilości chmur, które powstają.
Tak? No tak, wiadomo, ale to bierzmy pod uwagę, że jak palimy w samochodzie, to jednak y, nie ma już takich dużych zaciągnięć.
<laughs>
Ale no jak ludzie jadą i palą papierosy, też te jednak e, chmury są. E, ja też się spotkałem z taką fajką do samochodu stricte przystosowaną. E, Leila jest dostępna w Stanach. Ona jest tak zrobiona, że po prostu jest dopasowana pod e, e, uchwyty do kubków. Więc po prostu stawiasz sobie w uchwyt i nie masz problemu z tym, prawda?
Mm.
No cóż, zobaczymy, jak to się rozpropaguje. Mam nadzieję, że przestanie to być tak, że wychodzimy na miasto z fajeczką do parku i tutaj zaraz przychodzi pan policjant i pyta się, co tu się dzieje. Co mój kolega ostatnio miał taką nieprzyjemną sprawę, że go wygoniono z parku.
No, ja apeluję e, o to, żeby się nie, nie dawać wyganiać, żeby jednak mimo wszystko władzy pokazywać, że wszystko jest okej, tak?
Tak, rozsądek przede wszystkim, ale też trzeba bierny opór. Dokładnie, wyjaśnić, pokazać. Sam miałem panów w domu, przyszli, zobaczyli, o, fajeczkę pan pali. Powiedziałem, tak, proszę, chcą panowie spróbować, nie ma problemu. Nie chcieli, ale z chęcią bym ich poczęstował, może by, by, by po prostu zaczęli myśleć troszkę.
No pewnie, że tak.
<clears throat> Jakie, jakie są, yy, powiedzmy, jeszcze yy, takie ciekawostki, które u Ciebie można spotkać?
Oczywiście ciekawostek, to jeszcze może skoncentrujemy się na, na tej fajce, tutaj stoi.
Właśnie.
Jest to czterowężowy farach na, na cztery baty.
Na, na cztery baty, dokładnie.
Jest duży, jest duży i jest drogi, bo, bo kosztuje prawie sześć stówek. Niemniej powiem szczerze, że na wyposażenie shisha barów albo jako pewnego rodzaju ekstrawagancki dodatek do wyposażenia domowego świetnie się sprawdza. Świetnie się z tego pali też.
Mówisz, mówisz sześć stów, tak, ale powiedzmy mamy...
Znaczy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, prawda?
No tak, ale powiedzmy mamy czterech kolesi sobie w akademiku. Zrzuca się po sto pięćdziesiąt złotych. Za sto pięćdziesiąt złotych dobrej fajki nie kupisz.
No ja powiem szczerze, co, co prawda, co prawda bym, bym się bał to trzymać w, w, w akademiku, bo jest to zbyt cenny sprzęt.
No tak, ale no to tudzież na stacji na przykład.
Niemniej nie no, powiem... Znaczy co, co, co nie no tak, ale co fenomenalnego, co fenomenalnego jest w tej fajce, to jest właśnie to, że mimo dużych rozmiarów się rozkręca na drobne kawałeczki.
Jak są grono ludzi palących.
Każdy z tych segmentów, które tutaj mamy, jest oddzielnie skręcany.
Mhm.
No naprawdę robota klasa, robota klasa.
Czyli coś jak Colossus Mia Colossus. Też jest taka rozbierana, odlewany Tam było aluminium, tutaj widzę, że też takie coś ala aluminium, ala mosiądz. No na pewno pierwsza rzecz, jako wchodzi człowiek, to to się rzuca w oczy. Naj, największa praktycznie fajka w sklepie.